Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Henryk Kula, wiceprezes P Z P N, prezes Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Czy Polska zagra z Rosją mecz barażowy o Mistrzostwa Świata w Katarze?
Polska nie zagra meczu barażowego z Rosją, dlatego zarząd P Z P N u postanowił, że ten mecz się nie odbędzie, że będziemy grali po prostu z drużyną rosyjską.
Nie będziemy grali z Ros- A jest oficjalna decyzja FIFA w tej sprawie, co zrobić z drużyną rosyjską w, w kontekście meczu z Polską?
Na dzień dzisiejszy oficjalna decyzja taka, że reprezentacja Rosji została zawieszona we wszystkich rozgrywkach przez FIFA, a decyzja, czy to będzie walkover dla nas, czy nie, dalej czekamy. Wczoraj mieliśmy oficjalną informację, że do czterdziestu ośmiu godzin taka informacja do Polskiego Związku, Polskiego Związku Piłki wpłynie, czy gramy, czy nie.
Wpłynie. Do czterdziestu ośmiu godzin, czyli my mamy dwa tygodnie do meczu, właściwie do tego terminu meczowego dwudziestego czwartego marca, to, to, to wtedy miał się ten mecz od-, odbyć i nadal nie mamy oficjalnego stanowiska FIFA, tak?
Dalej nie mam oficjalnego stanowiska do, dotyczącego tego meczu z Rosją.
Rosjanie, jak czytamy w mediach, mają odwołać się albo już odwołali się do Trybunału Arbitrażowego w Lozannie, tak?
Tak, prawda?
Prawda? I on może w jakiś sposób wpłynąć na decyzję, na to, na to zawieszenie Rosji przez FIFA?
Tak, może tą decyzję unieważnić, po co następne organy odwoławcze. No tak to w tym świecie jest w tej chwili, jeżeli chodzi o demokrację, że każdy ma prawo, jak jest oskarżony, ma się prawo odwołać.
A czy tak poza kwestiami, albo może patrząc na kwestie formalne, są jakieś wątpliwości dotyczące zawieszenia Rosjan albo wykluczenia Rosjan z międzynarodowych rozgrywek?
Raczej dla mnie nie ma żadnych wątpliwości, że Rosjanie powinni grać w rozgrywkach. W tej chwili rozpoczęli wojnę z krajem, ginie ludność cywilna, czyli dla mnie to jest oczywista oczywistość, jak to mój wnuk powtarza często. No ale wie pan, no każdy ma swoje prawo mieć, więc jest związane interesy, biznes, wszystko w tej chwili oparte jest na pieniądzu, dlatego FIFA po prostu czeka, zwleka, co dla nas Polaków jest taka oczywista oczywistość, a to nie jest też oczywistością dla Szwedów, którzy po prostu w tej chwili są takie przecieki, informacje, nie wiem, czy jakiś fake news, że po prostu mają ten mecz, żądają, żeby Polska nie grała po prostu się z nimi, że jest uprzywilejowana. Więc, czyli punkt e, siedzenia jest po prostu punkt widzenia z miejsca siedzenia.
No to, to jeszcze o, o Szwedach jeszcze porozmawiamy, natomiast na, na razie y, mamy taką sytuację, którą można porównać do sytuacji sprzed dokładnie trzydziestu lat, kiedy reprezentację Jugosławii po prostu za, y, wykluczono z Mistrzostw Europy w związku w ramach sankcji y, O N Z. I no, wtedy nie było dyskusji. To na czym polegają wątpliwości dzisiaj?
No po prostu Jugosławia innym krajem, Rosja jest potężnym krajem, mocarstwem świata, dlatego są związane z pieniędzy, z pieniędzy i inne rzeczy, wszyscy się ich boją, a Jugosławia była małym krajem, który po prostu można było w ten sposób z nim postąpić.
Czyli y, według pana problemem który dzisiaj stoi przed, czy, czy problemem, który piętrzy się w FIFA, to jest kwestia wpływu i pieniędzy rosyjskich w europejskim futbolu, tak? Czy światowym futbolu.
Nie wiem, nie wiem, nie znam, ale po prostu były inne standardy wtedy, teraz są też inne standardy, bo dla wszystkich jest oczywiste. Pokazał to F I S. Wszyscy z reprezentacji Rosji zostali wykluczeni z zawodów narciarskich i zawody się odbywają, czyli to jest krótka decyzja. Ja rozumiem, że nie ma odpowiedzialności zbiorowej, bo co jest, są ludzie winni, no ale niestety jedyna szansa, żeby po prostu zatrzymać e, Putina, po prostu tylko, że po prostu, żeby naród jego wziął, po prostu zaczęły się strajki, protesty, żeby można było tę wojnę zatrzymać, bo mamy po prostu parę kilometrów od nas, mamy, że ludzie giną, dzieci giną i po prostu walczą o, o swoją ziemię sobie.
Henryk Kula, wiceprezes P Z P N, prezes Śląskiego Związku Piłki Nożnej jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Henryk Kula, wiceprezes P Z P N, prezes Śląskiego Związku Piłki Nożnej jest naszym gościem po raz drugi. Pana i Państwa witamy. Panie prezesie, według najnowszego pomysłu yy, takich przecieków z Federacji FIFA, Polska miałaby jednak yy, rozegrać mecz barażowy z Rosją, podobnie jak Szwedzi z Czechami, a później miałby się odbyć również finał, ale nie teraz w marcu, tylko dopiero w czerwcu. Czy to jest prawda? Macie jakąkolwiek informację, czy potwierdzenie tej informacji w P Z P N?
Ja uważam, że to jest nieprawda, nie mamy żadnego potwierdzenia takiej informacji na dzień dzisiejszy. Bez względu, jest jedna, jed, jeden jest pewnik, że my tego meczu zresztą na pewno zagramy, czy nam każą, czy nie, my tego meczu na pewno nie będziemy grali, bo taka jest, taka jest uchwała zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej.
A samo rozwiązanie, żeby przełożyć, zobaczyć, <laughs> być może ktoś będzie czekał, jak rozwinie się sytuacja na Ukrainie, jak zakończy się sytuacja do czerwca na Ukrainie, ale jeżeli chodzi o samo rozwiązanie, przełożenie tego meczu, P Z P N również jest przeciwny.
Raczej, no wie pan, my nie mamy tego żadnego wpływu, może być przeciwni, to po prostu decyduje Federacja FIFA, czy ten mecz odbędzie się, czy nie. W tej chwili, jak wiemy, Federacja Ukrainy wystąpiła o przełożenie ich meczu ze Szkocją. Jeżeli mogą nasz mecz przełożyć, no to będziemy czekali, no czekamy na tę decyzję. Do czterdziestu ośmiu godzin wczoraj była taka oficjalna informacja z FIFA do Polskiego Związku Piłki Nożnej. Będzie po prostu decyzja, jak, co, ty, co, tym, co z tym meczem z Rosją.
Ale jeżeli Polska zostanie niejako zmuszona do grania z Rosją, bo Rosja po prostu od, na przykład odwoła się, to odwołanie zostanie uznane, to Polska z Rosją nie zagra. To jest stanowisko niezmienne.
Tak, to jest, to jest niezmienne, że Polska z Rosją nie zagra.
Szwedzi i Czesi chyba też nie zamierzają grać z Rosjanami, więc w tej sytuacji można sobie wyobrazić, że co, Rosja wchodzi walkowerami, na walkowerach do Mistrzostw Świata?
Tak. No wie pan, ja sobie tego nie wyobrażam, ale w tym świecie wszystko jest możliwe. Jeszcze dwa tygodnie też mi sobie nie wyobrażali, że będzie wojna na Ukrainie, niedaleko od nas.
Panie prezesie, to jeszcze raz, z czego wynika ta uległość, czy taka nieśmiałość FIFA w stosunku do Rosji?
Nie wiem.
Nie wiem, nie powiem panu, z czego wynika ta uległość do Szwecji, bo to nie tylko, to jest nie tylko do Rosji, można powiedzieć, jeżeli chodzi o FIFA. FIFA po prostu u nich te tryby idą wolniej niż u nas, my szybko podejmujemy decyzje, oni to wszystko idzie wolniej. Dlaczego tak jest? No to kilkunastu lat się tak dzieje, że ciężko jakieś decyzje takie ostateczne od FIFA wydebnić.
Panie prezesie, jeszcze raz. W dziewięćdziesiątym drugim roku nikt się z Jugosławią nie patyczkował. Sankcje, wykluczenie, do widzenia. Wchodzi Dania, zresztą późniejszy mistrz Europy. To o co tutaj chodzi? O rosyjskie pieniądze?
Nie wiem, będzie pan musiał porozmawiać z prezydentem Infantino, może panu to wytłumaczy.
<laughs> Zapraszamy, tak.
Ja nie znam.
Zapraszamy. Tak, panie prezesie, zupełnie hipotetycznie, gdyby tak na przykład, co by było, gdyby więcej krajowych federacji e, zagroziłoby FIFA bojkotem, a, a, a może nawet wystąpieniem ze struktur tej federacji?
Wie pan, ja jestem człowiekiem pragmatycznym, nie lubię gdybać. Zobaczymy, jak to będzie, z federacji nie wystąpią, bo to też są bardzo duże pieniądze. To w tej chwili UEFA dała przykład, że te mecze są rozgrywane, po prostu wykluczyła drużyny rosyjskie, więc ja przypuszczam UEFA, znaczy się, że FIFA to samo zrobi. Czekajmy, no nie, nie będziemy tak, nie denerwujmy się, tak mamy trochę czasu, reprezentacja z, w tej chwili Czesław Michniewicz powołał pierwszych zawodników do reprezentacji, więc spokojnie się tego meczu przygotowujemy, poczekajmy, nie denerwujmy się i mam nadzieję, że dwudziestego dziewiątego marca będziemy się cieszyli z nowego awansu do Mistrzostw Świata, czyli czar, kotła czarowni, którym Anglicy nadali po meczu siedemdziesiąt trzeci taką nazwę, znowu będzie po prostu dla Polski pozytywny.
Stadion Śląski w Chorzowie, naturalnie. Natomiast teraz wróćmy do tego, o czym pan sam wspomniał, czyli stanowiska Szwedów, bo zakładamy cały czas, że taki scenariusz, w którym Polska nie gra z Rosją, wygrywa walkowerem i awansuje do tego finału, w którym gra ze zwycięzcą meczu, meczu Czechy-Szwecja. Natomiast Szwedzi utrzymują, że to jest rozwiązanie niesprawiedliwe i Polska e, powinna również mieć rywala dokoptowanego na przykład z, z, e, z eliminacji.
Znaczy wie pan, to nie może być to stanowisko Federacji Szwedzkiej. Na dzień dzisiejszy mamy, tak, przy, przez szwedzkie media mamy jeden artykuł szwedzkich czasopisma, który mówi, że to jest pewnik.
Cytowane przez szwedzkie media.
Na dzień dzisiejszy, no pan, nie wiadomo, jakbyśmy się zachowali w tej samej sytuacji. Rozumiesz Szwedów, każdy chce awansować, bo impreza raz na cztery lata, każdy zawodnik chce grać, ale na dzień dzisiejszy oficjalnego stanowiska nie mamy. Oficjalne stanowisko Szwedów jest takie, jak i Czechów, i Polaków, że nie będą grali z Rosjanami.
Szwedzi proponują w tym stanowisku, które jest cytowane przez szwedzkie media, żeby rywalem Polaków w tej sytuacji była Norwegia, która spośród tych trzecich drużyn z trzecich miejsc w eliminacjach miała najlepszy bilans. Czy to jest jakieś rozwiązanie według pana? <laughs>
Wie pan, no to jest też dla mnie rozwiązanie inaczej. Dla mnie to jest stanowisko Szwedów, więc musimy poczekać na stanowisko FIFA.
E, wie pan, może taki trzy mecze, każdy z każdym. Szwecja, Pol- Polska, Czechy, wygrywa, awansuje najlepszy.
Wie pan, możemy się bawić w gdybanie, tak to mówimy. Na dzień dzisiejszy te reguły, jeżeli chodzi o FIFA, one są bardzo po prostu konkretne, także na pewno tak nie będzie. A że ten może być z kimś gram, tylko za mało, po prostu mam za mało czasu.
Tylko,
Powiedział pan dwa tygodnie, czternaście dni. Norwegia, nieprzygotowana, czy takie mecze przystąpi?
wie pan, Dania na Mistrzostwa Europy to przyjechała z wakacji i, i, i wygrali, tak, tak, tak.
No, no i wygrali. <laughs>
To nie jest dla nas najlepszy prognostyk w kontekście Norwegii na przykład.
No ale wie pan, my tu jesteśmy tak, ja po prostu nie...
Tu nie ma, tu trzeba być pragmatykiem, trzeba czekać na decyzję spokojnie, nie denerwować się, bo nie.
Jakiego rozwiązania, tak jeszcze, jeszcze raz, spodziewa się P Z P N w tej sytuacji? Jakie, jakie rozwiązanie według pana jest najbardziej prawdopodobne?
Walka o meczu z Rosją i rozegranie meczu barażowego pomiędzy ze Szwe- z Czechami lub ze Szwecją.
Ze Szwecją. Dobrze. Zanim yy, dojdzie do tego meczu finałowego, barażowego, my mielibyśmy zagrać mecz towarzyski, zakładając, że Rosja jest za burtą, dwudziestego czwartego w tym terminie właśnie yy, yy, barażowym, mecz towarzyski z kim?
Na dzień dzisiejszy po prostu nie ma tego tematu, że gramy mecz towarzyski, są różne po prostu znowu spekulacje, no bo nie ma decyzji, no więc cały czas to trudno jak znaleźć przeciwnika, bo nie wiem, czy będziemy grali, czy nie będziemy grali, czy przełożą, czy odłożą, czyli po prostu cały czas jest gdybanie, cały czas, no niestety trzeba czekać. Chce pan do mnie, panie redaktorze, wiadomości wyciągnąć, no nic panu nie powiem konkretnego, bo sam nie wiem.
A jeżeli ten mecz odbyłby się, bo to, rozumiem, że jest teoretyczna możliwość, że my zagramy, tylko potrzebujemy decyzji FIFA, czyli mamy czterdzieści osiem godzin czekania, a później parę dni na to, żeby zorganizować to, to spotkanie, tak?
Znaczy, no pan, były tam różne rzeczy, no zobaczymy, będziemy się nad tym zastanawiali, jak gdzie taka potrzeba. Na dzień dzisiejszy po prostu, no nie chcę gdybać, bo lepiej mniej, jedno słowo mniej niż dwa za dużo.
Panie prezesie, a gdzie, gdyby do tego meczu doszło, to gdzie on by się odbył?
Na Stadionie Śląskim.
Na Stadionie Śląskim.
Tak.
No to takie logiczne, biorąc pod uwagę, że ten mecz finałowy gralibyśmy też w Chorzowie, tak?
Dlatego, że zgrupowanie też odbędzie się na Śląsku, reprezentacja Polski ma dwudziestego drugiego już tu przyjechać, więc poczekamy, zobaczymy.
Hmm. Czy Polski Związek Piłki Nożnej e, radzi polskim piłkarzom, których kilku gra w najwyższej klasie rozgrywkowej w Rosji, aby poszukali sobie innego miejsca pracy?
Nie, Polski Związek Piłki Nożnej po prostu nie jest właścicielem kartek zawodników, więc sami zawodnicy muszą podjąć tę decyzję. To jest osobista decyzja każdego człowieka, gdzie chce grać, co robi, jak robi.
Czytał pan zapewne, że to z kolei jeden z rosyjskich portali podał taką informację, że Polska Federacja miałaby naciskać na polskich piłkarzy, by właśnie no, rozwiązywali kontrakty z rosyjskimi klubami.
Nic mi w tym temacie nie wiadomo.
A wie pan, niemal cały cywilizowany świat dzisiaj bojkotuje Rosję, również w, no, w sporcie, tak? Słusznie?
Znaczy ja uważam, że słusznie. Prezydent dał tego przykład, byli jedni z pierwszych, którzy po prostu powiedział, że z Rosjanami nie będziemy grali.
A tak czysto po ludzku pan rozumie polskich piłkarzy, którzy y, dzisiaj w tej sytuacji grają w Rosji?
Znaczy, pan, ja nie chcę się wypowiadać na temat piłkarza drugiego człowieka, bo to jest bardzo trudne, czemu ta decyzja. Też jest związane są kontraktami, więc są odszkodowania, wie pan, trzeba by zobaczyć, jak ten kontrakt wygląda, co jest w nim zapisane. Jeżeli zawodnik zerwie kontrakt, ma płacić kilka milionów kar, tego wszystkiego. Nie znamy tych tematów, bo to są wiadomości tajne, więc po prostu ciężko powiedzieć, dlaczego taka, nie inna decyzja. Ja przypuszczam też, że mi ciężko, bo czytałem te wszystkie Fejki, co na nich piszą, co ich obrażają i tak dalej. Wie pan, że to o, mówię o piłkarzach, jak tam po prostu to polskie piłkarze w Rosji, jak tam się, co się tam dzieje podobno w internecie, to jest dla nich nic po prostu przyjemnego, dla tych ludzi, więc przypuszczam, że jakby mnie...
Fejki, o kim, co mamy na myśli? Polskich piłkarzach, którzy grają w Rosji? A tam są obrażani na miejscu, tak?
Nie, nie, przez Polskę, przez, przez Polskę, przez polskich kibiców jestem przekonany, że aby mieli taką możliwość, że wrócić do kraju, na pewno już zaraz wrócili.
Czy przed, po, przed polskich kibiców?
A wie pan, różne są tam spekulacje, tylko ja mówię, no ja w tej chwili po tych wszystkich ostatnich sprawach, co się tam dzieje w P Z P N, z wyborem trenera, ze wszystkim, że na te informacje patrzę z wielkim przymrużeniem oka.
Są... No, wie pan, są takie, albo dotarły do was takie wytyczne, że, że zawodnicy grający w Rosji i Ukrainie również mieliby w takich wyjątkowych okolicznościach możliwość takiego wcześniejszego rozwiązania kontraktu bez ponoszenia dodatkowych kosztów?
Ja przypuszczam, że ci zawodnicy, agency czy agenci, czy zawodnicy wystąpili do FIFA czy do UEFA o rozwiązanie tych kontraktów. Po prostu czekają na decyzję. Tak jak powiedziałem, no UEFA, FIFA, wszystko się to odbywa zgodnie z procedurami, tam mają czas, zupełnie to inaczej wygląda niż w naszym kraju, że my szybko podejmujemy decyzję, oni z tym wszystkim zwlekają.
Grzegorz Krychowiak, czytamy, że ma być pierwszym, czy, czy będzie pierwszym zawodnikiem, który podejmie taką, albo już podjął taką decyzję. Co pan sądzi o, o niej właśnie?
Ja chcę powiedzieć, jak chcę bronić polskich piłkarzy, którzy grają, bo tam jeszcze jest Rybusz, Szymański, nie wiem, czy tam jeszcze jest taki po prostu słynny, jeszcze przekonany, że oni wszyscy chcą wrócić do kraju, tylko nie mogą. Bo to jak ja chcę, to nie znaczy, że mogę. Po prostu mam spełnić, jestem w pracy, to tak samo jakbyśmy byli w pracy i mówimy, że coś opuszczamy, to wtedy tracimy ten po prostu swoje, swoje, swoje przychody yy, po prostu i mamy pewne takie rzeczy, że no nie da się tego w tym momencie z dnia na dzień podnieść. Przypuszczam, że wszyscy chcą wrócić do kraju i po prostu uciec od tego, od, uciec z tamtego kraju.
Ten bojkot swoją drogą rosyjskiego sportu, to wie pan, też bywa wybiórczy. I to nie tylko problem, problem FIFA.
No ja się z panem zgadzam, no ale no wie pan, no tak ja mówię, no jesteśmy inaczej, wie pan, ja żyłem w różnych systemach, ja jeszcze pamiętam tamten system, Związek Radziecki, Sowiecki, teraz żyję w tym nowym systemie. Na tym polega wolność, że każdy ma dokonać wyboru takiego dokona, czy jest dobry, czy zły, to są osądy, bo wie pan, też nie wszyscy popierają, jak patrzymy na kraje, które popierają, którzy nie zgadzają się z inwazją na Rosję, to tych krajów nie ma nawet ponad sto w tej chwili, wczoraj tą listę przeczytałem, a tych krajów na świecie jest ponad czterysta.
No to wie pan, to, to, to jest zupełnie inna sprawa. Też trudno wymagać, żeby kraje z drugiego końca świata wiedziały, co się właściwie dzieje w tej, w, w naszej części.
A pan redaktor wymaga, że ja bym wróżył susów. No nie dam rady powróżyć, po prostu musimy czekać na oficjalne stanowiska.
Nie, skąd? Ja, ja, ja wymagam, ja wymagam, żeby pan zdradził, co, co tam dostaliście za kwity z, z FIFA.
Nic, żadnych kwitów, nic nie ma, także spokojnie.
Może was proszą, że, żebyście jednak grali z Rosją, pojechali do Moskwy.
Nie, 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 to wszystko po prostu, wie pan, jest nieprawda, nic do tego nie proszę. Ja już panu powiedziałem pięć minut temu, że my na pewno z Rosją nie zagramy.
Yy, Patrząc jeszcze na taki obraz całego sportu, świata sportu w, w, i w różnych jego aspektach, no, rosyjscy zawodnicy, rosyjscy sportowcy też posuwają się do takich mm, manifestacji, jak przyklejanie tej litery Z symbolizującej wojnę, agresję rosyjską na Ukrainę do, do swoich strojów. Taka, taka sytuacja była podczas ostatniego, y, ostatnich zawodów o Puchar Świata w gimnastyce. I rosyjski zawodnik, który stawał na podium, po prostu no, do, do, dokleił sobie tę literę Z tak demonstracyjnie y, y, podczas dekoracji medalowej. Wie pan, to, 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 to nie jest tak, że polityka i sport to są, idą osobno, tylko tutaj jest to ewidentnie wykorzystywane przez samych sportowców, tak? Co w tej sytuacji zrobić? Definitywny bojkot y, w każdej, w każdej dyscyplinie?
Ja się z panem w tym momencie zgadzam, takie rzeczy są niedopuszczalne, bo jeżeli sport, mówimy, że sport poza polityką, co obydwaj dobrze wiemy, to jest nieprawdą, że polityka jednak wpływa na sport, czyli po prostu dla mnie decyzja wszystkich federacji powinna być, że wszystkich sportowców rosyjskich do czasu zakończenia e, wojny na Ukrainie po prostu wszyscy zawieszeni w występowaniu w wszystkich zawodach sportowych.
Panie prezesie, tak pan wybaczy, bo znowu hipotetycznie. Załóżmy, że FIFA każe nam grać na przykład w czerwcu z Rosją. My ten mecz bojkotujemy. My odpadamy bohatersko walkowerem, my jesteśmy moralnymi zwycięzcami. Jak taka sytuacja wpłynie na przyszłość trenera Michniewicza, którego przyszłość uzależniona była od tych meczów barażowych, tak?
To wie pan, no nie, znowu to wie pan, nie chcę wpływać na to, co będzie za trzy, za cztery miesiące. Poczekamy, zobaczymy. Mamy wtedy drugi mecz, bo wtedy, jeżeli my będziemy grali, to zobaczymy, czy zagrają Czechy i Szwedzi, bo to cały czas mamy cztery zespoły, które walczą o ten awans. Czyli jak my przegramy, zobaczymy, jak się zachowa wtedy Czechy i Szwedzi. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja na Ukrainie podczas wojny. Wie pan, jest wiele, wiele rzeczy niewiadomych, bo ta sytuacja jest bardzo płynna, nam się z dnia na dzień, w każdym dniu się ona może zmienić.
A pańskim zdaniem, to, to, to jeszcze, jeszcze jeden szczegół.
Jeden gra.
Pańskim zdaniem na przykład, jak gdyby doszło do jakiegoś rozejmu e, e, właśnie e, na wschodzie i to, to, to jak potraktować te, te kary, restrykcje dotyczące rosyjskiego sportu? To, to wyobraża pan sobie, że chwilę poczekamy i odwiesimy, czy, czy po prostu tak prewencyjnie rosyjski sport zostanie zbanowany na, na jakiś dłuższy okres?
Nie wiem, nie powiem panu, jak to wygląda.
Pan, pytam o pańską opinię bardziej.
No wie pan, no, moim zdaniem, nie? Powinno to być na dłuższy okres czasu, nie powiem, żeśmy wykluczyli, że się zgadzamy, ale wie pan, no, nie jest ciężko powiedzieć. Ja niestety, na szczęście nie jestem szefem żadnej federacji międzynarodowej, więc takich problemów nie będę miał, jaką decyzję mam podjąć, bo te decyzje są, no nie są jednoznaczne. To wszystko życie nie, nie jest, nie jest czarne, białe po prostu, albo jedynkowe po prostu. Życie po prostu jest wiele takich niuansów, szczegółów, które po prostu decydują, że podejmie taką czy inną decyzję, tak jak w życiu.
Panie prezesie, tak e, Wracając do trenera Michniewicza jeszcze na koniec, to, to czemu właściwie on, a nie, nie wiem, Adam, Andrzej Szewczenko to byłaby historia dopiero dzisiaj, co?
Mhm.
Gdyby był trenerem reprezentacji Polski.
A raczej wie pan, wie pan po prostu, czemu nie on? No, taką decyzję podjął prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. Myśmy jako zarząd uszanowali, a prezes po prostu Andrzej Szewczenko nie mógł pracować w Polsce, bo ma dalej obowiązujący kontrakt z Genoą.
Mm. Mm. Pana nie boli przeszłość trenera Michniewicza?
Znaczy wie pan, w przeszłości trener Michniewicza, wie pan, ja też działam w tej piłce w latach dziewięćdziesiątych, w piłce wszystko, więc trudno powiedzieć, na dzień dzisiejszy uważam, że wszyscy, którzy wtedy zawodnicy zostali ukarani, a więc
Mam nadzieję, że pan... Mam nadzieję, że pan nie dzwonił do fry, słynnego fryzjera siedemset jedenaście razy jak trener Michniewicz.
nie, nie, bo ja, ja działałem w małej piłce, nawet pana Folbricha, czy jak on się nazywał, nie znałem, więc, więc trudno mi powiedzieć, wie pan, ja zawsze mówię, my też musimy się jedną rzeczą pogodzić, pomówienia to w tych jest takie bardzo częste. Jeżeli dzwonił osiemset jedenaście, siedemset jedenaście, tak, prokuratura sprawdzała to wszystko, nie, nie dała mu żadnych zarzutów, więc ja przyjmuję, nie dywagując, czy to jest moralnie, czy niemoralnie, po prostu przyjmuję, że pan Czesław Michniewicz jest niewinny.
siedemset jedenaście. Czyli można to zbagatelizować i zapomnieć po prostu.
Znaczy ja nic, niczego nie bagatelizuję, wie pan, no, więc w tym momencie każdy człowiek, w tym momencie różnego rodzaju mamy rzeczy, abyśmy tak chcieli wszystkich zaraz, e, jak to się mówi, pod pręgierz krzyżować, no to by nas na świecie nikogo nie było.
Leon, jest też taka teoria, że trenerem reprezentacji Polski na najważniejszym takim eksponowanym stanowisku w polskim futbolu powinien być ktoś, kto jest absolutnie krystalicznie czysty i wolny od wszelakich podejrzeń, zwłaszcza w kontekście, no umówmy się, największej, najbardziej wstydliwej afery w polskim futbolu w, w, w ostatnich dekadach.
Znaczy ja wiem, czy pan, ja, ja bym tę afera tego futbolu, to różnego rodzaju możemy tak dyskutować.
Ta, to nie była afera? To, to, to korupcja w polskiej piłce?
No po prostu była afera, wie pan, ja dlatego jakby nie korupcja w polskiej piłce, to nie byłbym w piłce związkowej. Bym sobie spokojnie działał w klubie, nie miałbym problemu niczego, bo ja przecież byłem prezesem klubu Sokół Wola, wiem jak to wyglądało w latach dziewięćdziesiątych, klasa okręgowa i dlatego przyszedłem do tego sportu.
W klasie okręgowej też kupowano mecze?
No wie pan, wszędzie to było, jeden za drugim to tak się różne rzeczy działo, wie pan, ja wtedy dlatego przyszedłem, chciałem to zwalczać i w jakiś sposób się udało.
Jeden za drugim.
I mam jakieś zasługi, że dzięki pracy, którą żeśmy tu Śląską Związku Piłki Nożnej, wszystko...
A to ile kosztował mecz? Ile, za, za ile sprzedawano mecze, albo kupowano wam mecze w klasie okręgowej?
Nie, ja wie pan, nie wiem, bo ja na sprzedawałem, nie kupowałem. U nas obcy grali.
Nie, nie, to ja, ja, ja nie mówię, że wy, ale to jaka, jaka była stawka?
<laughs>
Jak na piłkarskim pokerze za, za kistę, kistę wódki czy, czy, czy więcej?
Wie pan, no mówię pan, nie, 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 wie pan, wchodzimy w takie tematy. Ja po prostu nie wiem, nie pamiętam, bo nie kupowałem takich meczy. Chłopcy grali i tyle.
Panie prezesie, a tak jeszcze na marginesie, abstrahując od takiej tej przeszłości trenera Michniewicza, to patrząc na jego zasługi sportowe, to, to o, są, są takowe, które jakby uzasadniały decyzję Polskiego Związku o, o tej nominacji?
Znaczy wie pan, warsztat przede wszystkim trenerski, już są rozmawiane, bo wie pan tak, pan na przykład przygotowuje się do mnie, ma tam jakieś pan przygotowane tematy, więc w tej chwili się patrzy, co robi, jak pracuje, bo to wie pan wiele rzeczy, Same to, to, że na przykład prowadzenie drużyny to jest jakaś sztuka, żeby drużyna chciała po prostu tak przygotować taktykę i tak dalej.
Na pewno.
Jeżeli chodzi o jego warsztat trenerski, ja nie mówię w przyszłości, to jakby pan rozmawiał, umów się pan czasami Michniewicz, czy porozmawiasz pan, świetny mówca, świetnie na wszystkim się zna, każdego wygląda.
Świetny trener, tylko wyników nie ma. Tak kiedyś mówiło się o, o, polski, o polskich szkoleniowcach.
Jak nie ma? A wie, a wie pan jedną rzecz, ten trener wygrał na przykład z Włochami jeden zero w ćwierćfinale Mistrzostw Europy, tego już wszyscy zapominamy, a z tych chłopaków, którzy z nami przegrali jeden zero, potem pięciu grało w pierwszym składzie, zdobyli Mistrzostwo Europy w zeszłym roku.
Panie,
Czyli po prostu mówienie, że ktoś jest, poczekajmy, daj mu popracować. A co pan powie wtedy za dwa miesiące, za trzy miesiące, jak zdobędzie awans mistrza, awans do Mistrzostw Świata, na przykład brązowy medal zdobędzie. Co mnie wtedy mówili?
teraz to pan hipotetyzu, hipotetyzuje.
A, no, pan cały czas, ja też mam prawo, ja po to gramy, żeby wygrać, żeby, żeby zdobyć co najmniej medal Mistrzostwa Świata, mnie się to marzy.
<laughs> To zobaczymy, czy tak będzie. Myślę, że nie jest to do końca y, y, prawdopodobne, ale pan mówi o warsztacie i tym podobnych. Wie pan, trener Michniewicz zostawiał najbogatszy y, polski klub w takiej sytuacji, że to wie pan, co się mówiło również y, na Śląsku, nie? Odwróć tabelę i kto na czele? Legia. Legia na czele.
No ale widzi pan, ta Legia powoli tam wychodzi z tego wszystkiego, ale wracamy pan, że, pan, że, pan, że to nie jest możliwe. W piłce nożnej jest wszystko możliwe. Wie pan, wygrywa się mecze takie, to by, no widzi pan, o, o tej Legii, jak pan mówi, kto by pomyślał, drużyna, która powinna być na, czubu, na czubie tabeli, jest w tej chwili na końcu tabeli, powoli się do tego wszystkiego, także Legia się to na pewno uratuje, bo byłem nawet ostatnio na meczu, potrafią grać piłkę, więc poczekamy, zobaczymy. Jakieś błędy popełnił. Zaufał mu zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej, czyli było rozmawiane wszystko, więc wierzmy też, że my pewne decyzje podejmujemy, mamy to przemyślane i za tą decyzję będziemy ponosili odpowiedzialność kiedyś.
A to z całą pewnością. I trener Michniewicz, trener Michniewicz również.
I taka jest, i taka jest prawda.
Panie prezesie, ostatnie pytanie. Kto będzie mistrzem Polski w piłce nożnej?
Raków Częstochowa.
Raków Częstochowa.
Tak.
To jest śmiała, śmiała prognoza.
No dlaczego? W tej chwili punkt przewagi, bardzo dobrze grają, dobry trener, dobry po prostu właściciel, menadżerowie, także podjąłem.
Jak to się stało w ogóle, że w tej Częstochowie zupełnie niepostrzeżenie wyrósł tak mocny klub, jeszcze bez, nawet bez stadionu?
Raczej, wie pan, nie no, stadion jest tam na siedem tysięcy, tak jaki mają stadion, ten stadion to jest taki przytulny, fajny, na poboczu Częstochowy, a wie pan, no po prostu przyszli ludzie, zainwestowali, opłaciło się, po prostu praca, praca, jeszcze raz praca, pokładać to wszystko, tak to w piłce nożnej jest, czyli po prostu zespół, zespół przygotowujący, zespół biegający na boisku i mamy sukces, bo w zeszłym roku puchar, super puchar, wicemistrzostwo Polski, tak więc w tej chwili wicemistrz Polski, niczego tam nie brakuje po meczu na Lechu, że może spokojnie o, ty, o tytuł mistrza Polski pograć, bo też i Górnik dobrze gra, i Piast dobrze gra, także ta, z tą śląską piłką, teraz pan ruszył piłkę, to możemy teraz dyskutować, bo ja twierdzę, że śląska piłka jest najlepsza w Polsce. Mamy w tej chwili trzy zespoły na Ekstraklasie,
Częstochowa to, Częstochowa to nie Śląsk, ale załóżmy, województwo.
ale województwa śląskiego, no wie pan, no więc to możemy mówić, wie pan, Śląsk, Śląsk kiedyś, wie pan, poza torem był, ziemie śląskie były Zator, Oświęcim, dzisiaj o tym nikt nie pamięta, więc nie wiadomo z tymi ziemiami śląskimi jak jest, jakbyśmy wzięli historię.
Podpada pod was. Dodam panu więcej, że kiedyś Śląsk to był nawet Będzin przez krótki czas.
No, śląska betlejka, nie?
<laughs> Yy, ostatnie pytanie. Trener Papszun, ten człowiek, który Tak szkoleniowo zbudował siłę Rakowa Częstochowa. To jest materiał na przyszłego trenera reprezentacji Polski?
Wie pan, każdy nosi buławę trenera reprezentacji w Polsce, także ja nie powiem panu, <laughs> no bo nie powiem panu, czy jeszcze nie, bo to trudno powiedzieć.
To nie jest odpowiedź, panie prezesie. Czy jest materiał? Czy to jest człowiek, którego chciałby pan w przyszłości widzieć?
Pierwsze, pierwsze on przede wszystkim musi chcieć być trenerem reprezentacji Polski.
Jest taki trener, który nie chce?
Nie wiem, może są. Paru znam.
Henryk Kula, prezes y, Śląskiego Związku Piłki Nożnej, wiceprezes P Z P N, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia państwu.
Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.